Siema widzowie, nagrywamy odcineczek. Może dzisiaj może wrzucę. Nie wiem, zobaczymy. Ale na razie to takie luźne gierki. Wchodzę do tego. Do Brawl Stars, zobaczymy. Może zagramy o to wyzwanie do kita. Wchodzę, wchodzę. Nie wiem, dlaczego nie ma dźwięków. Jak wchodzę do tego. A to już? O. To już 6 winów zrobiłem. Ale to było wiadomo. Może Ali pograł sobie. Nie. A, bo jutro będzie wychodził. Coś. No, to są za darmo. Dobra. A tu jest jeszcze dodatkowo. Dwa nawet, widzowie. Może kupimy. Ej, którego? Mariana czy Yuki? Mariana kupię sobie. To będzie czwarty mój skinek na tym koncie. Dobra, kupuję. Kit Mariana wszedł. Mam dwa rzadkie. Trzy rzadkie mam. Jednego tego. Czyli tak, jego tak ustawię. Tu tak, tak. Nie wiem, tego wyrzucę, mi się nie podoba. O. Może coś zagramy. Jakiegoś luźnej gierki. Prawie dzisiaj wbiłem diamenta. Dwa. Dwójki zagramy i gramy. Nie wiem, czy będzie łatwo. Muszę jeszcze wstawić ten film, ale to jutro.
Przegrałem.